O, dzień dobry panu.
Rowerzyści są najlepsze po chodniku jeżdżą. Można?
Czy jeździć można? Pana, jeżeli chodnik jest na tyle szeroki, że rowerzysta nie przeszkadza pieszym, można. Nawet bez wyznaczonej drogi rowerowej. Nie można.
W ustawie W ustawie przepisy.
Słucham? Jest tak przy prawie ruchu drogowym.
Tak jest powiedziane, że jeżeli nie ma drogi rowerowej, jest dopuszczony ruch.
Na drodze.
Mam nadzieję, że Państwo nie pamiętają, jest artykuł 36, który mówi, że 36.
Jest 36?
Tak, że rowerzysta jest zobowiązany korzystać ze ścieżki rowerowej w przypadku jej braku to z jezdni.
Drogi rowerowej. A w tym wypadku tutaj nie ma niżej.
Jeżeli jest droga rowerowa, jest zobowiązany korzystać z drogi rowerowej.
Tak.
A w
I
Ale tych dróg rowerowych wszędzie nie ma.
przypadku jej braku z jezdni.
No.
Tak, ale dalej ten sam przepis mówi, że jeżeli nie ma ścieżki rowerowej, to z jezdni.
Drogi niektóre... Tak, pana, ale ten przepis ma być zmieniony, ponieważ ma być dopuszczony.
Ja to skąd chodnikiem mówiliście?
No bo tu pana, w środkach masowego przekazu tu są różne dyskusje. No.
ale czy tutaj miało...
Jeżeli rowerzysta stwarza zagrożenie w ruchu kołowym,
Dyskusje, no ale to nie jesteśmy od dyskusji.
Ale nie, nie, dobrze. Proszę mi...
ale o co panu chodzi w ogóle? W jakim celu nas pan wezwał?
No następny pani. Tak można i tak państwo tak.
Ale proszę pana, to my mamy tutaj stać.
Panu przeszkadzałem tu rowery tutaj?
No. Znaczy w ogóle
Bo o co panu chodzi?
ja przyszedłem w różnych środków, jest dużo osób i tak dalej. Co bardzo. Możemy w samochodzie?
Nie, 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 absolutnie.
No, pana, nie wiem, po co pan nas wezwał.
Do samochodu nie wsiadamy.
Miało być parkowanie i z tego, co ja słyszałem, miało być parkowanie.
No tak.
A pan zgłasza mi zupełnie co innego.
No to teraz zgłaszam tak, no, tak na gorąco, tak? To parkowanie. No.
Ale dobrze.
No to jak pan będzie tak na gorąco zgłaszał, to można tu 10 rzeczy zgłosić, różne.
Ja się, że tak powiem, no to jeżeli jest tyle wykroczeń, to państwo mogą nie reagować, tak? Ja nie wiem, jak to jest, ale moim zdaniem tak, no jeżeli jest 10 rzeczy, jeżeli
Proszę pana, ale chwileczkę, bo ja nie wiem.
Pana, w czym jest rzecz?
zaraz to się zasunie ludzi.
Bo nie będziemy rozmawiać o 20 różnych wykroczeniach.
To
W jakim celu pan nas wezwał? Co pan chce zgłosić?
następna pani
Pana, ale ja się pytam po raz drugi.
na czerwonym świetle przyjechała, bo tu jest teraz zielone poprzek, a ona przejeżdża w ten.
W jakim celu pan nas tutaj wezwał? Pana, o rowery panu chodzi czy o parkowanie?
Następny przejeżdża rowerzysta. Ja nie wiem, no myślałem, że państwo są w stanie jakoś zareagować, pomóc.
Ale o to panu chodzi?
Też, no.
Jak to też? Bo ja nie rozumiem też. W jakim celu pan nas wezwał w sprawie parkowania?
Państwo dostali informację, tak, że ja na ten.
Tak.
Dostaliśmy informację, tak, zgłoszenie, że jest nieprawidłowe parkowanie na przejściu dla pieszych i na drodze dla rowerów.
Że jest nieprawidłowe parkowanie. Pan mi wskaże to nieprawidłowe parkowanie.
I na takie zgłoszenie przyjechaliśmy.
Dobrze, to nie tylko niech państwo nie krzyczą, bo...
Nie, absolutnie nie.
Nie, bo ja do pana mówię, a pan mi ciągle o rowerach mówi.
Nie, ja rozumiem pana, no bo jestem tylko zdziwiony,
No. To w końcu albo rozmawiamy poważnie, albo nie.
Proszę pana, ale proszę zrozumieć, no
że... Dobra, wróćmy do tego tematu. Tamten motorower stoi prawidłowo?
Biały.
Ja nie widzę, żeby on za mnie mógł stać. Co pan chce jeszcze? Pana, ma pan prawo jazdy?
Naprawdę, no szkoda, że nie mam przy sobie. Tak, no właśnie mi wydaje, że pan nie zna.
No to zna pan kodeks drogowy, no.
To jest w ogóle tragedia.
No to jeżeli pan uważa, że to jest
Proszę pana,
My nie możemy stać,
tragedia, to...
artykuł 47, ustęp 2.
my nie możemy stać cały dzień w jednym miejscu, bo my mamy...
Artykuł 47, ustęp 2.
Pana, ale ja nie przyjechałem tu po nauki, żeby się uczyć czy tak dalej, czy pana informować.
No właśnie szkoda, no szkoda, że pan jest niedoinformowany.
Pan kupi sobie kodeks drogowy i pan będzie wiedział.
No ale to panu mogę zacytować. Następna, tak można jeździć rowerem?
Pana można. No co pan chce jeszcze wiedzieć? Bo taka dyskusja jest jałowa.
No tak, więc zgłosiłem półtorej godziny temu stały trzy pojazdy nieprawidłowo, ten motorower, stała jeszcze tam Honda pod kioskiem i jeszcze stał inny pojazd nieprawidłowo.
No niestety, my przyjeżdżamy, a ich nie ma. No pan uważa, że mam ganiać te samochody, które tam stały?
No tak, no i jest motorower. Nie, no nie, no te, których nie ma, to nie ma.
Nie ma. W momencie, kiedy przyjeżdżam, wszystko jest w porządku i nic nie mogę zrobić.
Jest motorower. Nie stoi przy krawędzi, stoi na przejściu dla pieszych na skrzyżowaniu. Moim zdaniem jak najbardziej nieprawidłowo. Nawet z trzech paragrafów. Tak? 10 metrów.
Pana, ja nie widzę tam podstaw do podjęcia interwencji. To wszystko, co pan ma do nas?
Na ten moment tak, znaczy,
Proszę zgłaszać konkretnie sprawy do straży. My jesteśmy załogą interwencyjną, a nie po to, żeby przyjechać.
była zgłoszona, jest udokumentowana zdjęciem.
Ja panu coś powiem.
Niestety
W każdym rejonie na Żoliborzu i Bielanach działa strażnik rejonowy. Strażnik rejonowy to jest odpowiednik czegoś takiego jak dzielnicowy.
dzielnicowy, no tak.
Jeżeli pan ma tutaj wiele problemów po prostu związanych z otoczeniem, tu gdzie pan mieszka, może pan pisemnie napisać na Wiedeńską 13A i zgłosić te problemy. Strażnik rejonowy, który ma ten rejon, zgłosi się do pana, jeżeli pan będzie chciał. Z panem się umówi, pan wskaże wszystkie problemy i omówicie sobie problemy rozwiązania.
To tak zrobię. O tym akurat nie wiedziałem.
Ponieważ,
A niech Państwo zwrócą uwagę naprawdę na te rowery. Proszę zobaczyć, czy to jest ten. Tutaj następny dżentelmen jedzie po przejściu dla pieszych, po chodniku. Kto za to odpowiada?
pana, ale ja panu powiedziałem już.
Policja czy Straż Miejska?
Co pan ma zrobić, jak pan widzi inne problemy?
Mama, nie możemy
Do widzenia.
No ale, no tak, ale to jest dla mnie niewiarygodne.
stojąc i rozmawiać,
Państwo są na miejscu, rozmawiamy o tych rzeczach i państwo na przykład w ogóle nie zainterweniują?
stojąc z panem, nie możemy jednocześnie podejmować kilku interwencji.
No ale już pan powiedział, że tam to już zakończona, tak? Że już nie widzi powodu. No i teraz zgłaszam następny problem i to jest dla państwa.
No więc właśnie.
No ja nie wiem, po co w ogóle. Państwo tak, nie znają państwo kodeksu drogowego, nie interweniują państwo w ewidentnych sprawach, wskazuje, tak? Przyjechali państwo na miejsce, że rowerzysta jeździ po chodniku. Kilka już wskazałem innych przypadków i to jest dla państwa w porządku.
Zachowuje, proszę pana, zachowuje ostrożność ten kierowca.
Czyli co, tutaj już z tym parkowaniem nie ma pan problemów, tak?
Nie, no mam problem. Tamten motocykl, tamten motorower stoi cały czas źle.
Kolega panu wytłumaczył, tak?
No nie, ale pan się myli.
Kolega panu wytłumaczył.
Pan się myli, no. Pan się myli. Pojazd musi być zaparkowany przy krawędzi, co najmniej 10 metrów od przejścia dla pieszych, tak? I 10 metrów od skrzyżowania. Tak. No i tych warunków ten pojazd nie spełnia.
Nie, proszę pana, są odpowiednie, tam jest określone dokładnie, że przed przejściem dla pieszych jest inna odległość, za przejściem dla pieszych jest inna odległość.
No. No. A tu jest co?
A to nie jest tak,
A tu jest ewentualnie na przejściu.
jak pan powiedział. Dobrze, rozpiszemy notatniki i zaraz zobaczymy.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.